Hej, siemano, z tej strony Minecraft Venom i od razu przepraszam was, że w poprzednim odcinku zatrzymałem, ale pomyliłem się przycisku, ale dobra, jesteśmy już. I w dzisiejszym odcinku poczekałbym na noc i bym wyszedł jakąś mączkę kostną, znaczy kości jakieś pozdobywał. Tylko że zrobię sobie mieczyk najpierw dwa z kobla i nie, dwa mi wystarczą, sorry. A więc tak. Ułożę to. Jak już wiecie, mówiłem wam, że tutaj sobie nic nie robiłem od poprzedniego odcinku. To powróciłem tutaj i czekam. A więc tak. Czy ja mam... Grałem na innym świecie. Dup się. A więc tak. O, mam pomysł, poczekajcie. Zrobię sobie tą farmę. Nie farmę, <laughs> tylko no, zagrodę dla siowiec. Dla siowiec. Dobra. Okej. 22. Może starczy. Czekajcie. Dobra. Jakie wielkie. To dobrze, bo będziemy mieć sporo drewna. Na styk. Ale super. No i zrobimy jeszcze wejście. Czy ja pamiętam, jak to się robiło? Chyba tu dwa patyki. Czekajcie. Jeszcze jedna. A więc tu tak. Tak. Czy na odwrót? A, okej. Dobra.
Okej. Idziemy po owieczki. Po owieczki. Żeby mieć dużo wełny. Dobra, a więc owieczki, chodźcie tu. I tamtą jeszcze. Chodź, chodźcie. Chodźcie za mną, owieczki. Chodźcie. No. Idźcie za mną, moje owieczki. Chodźcie. No tak, tutaj jest. Chodźcie. Chodźcie do zagrody, chodźcie. Nie, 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 nie. Gdzie mam? A ty? Jakie one bielutkie są. A ty nie chcesz? Chodźcie. Chodź, moja owieczko. No chodź, ty dziwko. Ups. Nie, tylko nie wychodźcie. Uff. Czemu ty nie chcesz wejść, co? Dobra. Spokojnie, chodź tu, owco. Że jednej owcy nie mogę włożyć. Nie, nie, nie. No, owce, jakie wy głupie jesteście. Albo, czekajcie. Okej. B. Gdzie one już poszły?
Nie stój, stój, nie wychodź. Głupia owco. No chodź tu, no chodź. No chodź tu. No chodź. Teraz tak. I ty tu stój. Zostań tu, zostań. Fu, dobra. Teraz rozwalmy tu troszkę. A więc będziecie miały taką dużą zagrodę. Cieszycie się? Cieszysz się? Hm? Cieszysz się, owco terrorystko? Nie? To szkoda. Owce mamy. Czekajcie, rozmnożymy je. Rozmnażajcie się. Nie patrzmy się. O, już. Dobra. Okej. O, drzewo urosło. Drugie. Dobra. Wkładam tu rzeczy. Okej. No i co? Zetnę to drzewo, co? Timber moda nie mam. Ani Treecapitator. <laughs> Dobra. Zetnijmy to drewno. O, sadzonka. Okej. Sadzonki są bardzo potrzebne na tym świecie. Naprawdę. Wierzcie lub nie, ale to prawda. Okej. Pewnie tutaj jeszcze jest jakieś drewno. Pytanie, czy ja je mam? Sadzonka. Czekajcie, ja sobie zmniejszę distance tylko. Okej. Dawać mi tą sadzonkę.
5, o 6. Jabłko. Pięknie. Rozwalimy to. Chociaż dobra, nie. Noc się robi. Czy wy to widzicie? Sporo mam nawet jedzenia. I teraz sobie zwiększymy distance. Na normal. Odłożymy drzewo. Gorzej będzie, jak zginiemy. Chociaż nie, powinniśmy się przy tym zespałnić. Przy łóżeczku. A więc, czy już są moby? Okej, już są. Ale ja ciebie nie chcę. Zabijmy je. I co ty taki mądry jesteś, co? <gasps> O nie, o nie. Proszę cię, nie. Chodź tu. Odejdź. Ja chcę jakiś... O Boże. Jakiś... Szkieletów, a nie. O nie. O Boże. Co to jest? Spokojnie. Mój komputer jest taki wolny troszkę. O, jest szkielet. O, zajeba ci. <gasps> Ile ich tu jest? O mygy. Jeszcze creeper. No kolejny. Ja to pierdzielę. Ja idę tu. Ale on chyba nie wejdzie. Co tam, chłopaki? Impreza. Koniec imprezy. Uciekamy. What the f... Przepraszam panom. Panów. Przez f. Ale sadzonek. O wow. I szkielet.
Jak mało! Możemy to zjeść? A myślałem, że się od tego ginie. Dobra. Czy my mamy w ogóle jakąś mączkę? O, nie mamy. O my g. Boże. A masz. Dało nam jedną kość. O, exp. Ale... O, dwie kości. Dobrze dał. Ale pająka nie chcę. Chociaż co mi tam tego zajmie. Zabijemy go. Fu. O ma. I zaraz miecza nie będziemy mieć. I mówiłem. Boże cię nie wybuchaj. O. Fu. 10. level. Dobrze. Pięknie. A więc, czy są tu jeszcze jakieś patafiany? Patisony? O, przeskoczyłem przez niego. Lol. Ale ich tu jest. A jeszcze z tyłu był jeden. O. A więc, zejdziemy ciebie. Chodź, Patisonie. I bum. Nie żyjesz.
Nie, nie idziemy spać. Idziemy na tych, tu. Nie. Wal się. Nie buchaj. O, stukają. Hu, okej. Ale się przestraszyłem. O Boże. Kiedyś jak byłem w kanionie, to mi zombiak prosto na mnie skoczył i mnie zabił. O, cześć. Szkoda, że nic nie dają. 14 level. Ładnie. Hu. Dobra. Może jeszcze jednego zabijemy. O, tutaj tych. O Jezu, co to jest? O Jezusie. Dobra, idziemy spać. Ja ich mam w dupie. Koniec tego miłego, panowie. Haha. Naprawdę już mi się wszystko skończyło. <gasps> O nie. Odejdź tam. O. Kamień, kamień. Fuck shit. Czemu? Coś widziałem. A crafting? Crafting table mi jeszcze spierdził. Już po prostu super.
O Jezu. Gdzie są moje rzeczy? Też wybuchły. Super. Coś widziałem, że tam szło, ale myślałem, że to zombie zwykłe jest. Jeszcze ciebie zabijemy. Cóż to taki? Tu, chodź tu, no. A więc mamy trochę tutaj brak słów. Dobra. Tutaj wyjdziemy. A więc. <laughs> O Jezu. Na dzisiaj to już koniec. Więc co mamy? Zdobyliśmy trochę kości, gunpowderu, strzał, więc w kolejnym odcinku może nie wiem, co jeszcze będziemy robić, ale może coś zbudujemy, nie wiem. Dobra, a więc żegnam się z wami. Do zobaczenia, cześć, na razie.